Yokoso minasama. W dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie o hiraganie, czyli jednym z alfabetów japońskich. Mamy ich tak naprawdę trzy, czyli hiraganę, katakanę oraz kanji. Te dwa kolejne omówimy sobie przy innej okazji. Dzisiaj przedstawię Wam hiraganę, która akurat ma 48 znaków. W większości są to sylaby, 5 z nich to są samogłoski, reszta to są tak naprawdę sylaby, więc już mamy bardzo łatwo, jeśli chodzi o wymowę tych słówek. Jeśli chodzi o japoński, to naprawdę wymowa poszczególnych znaków czy tam symboli nie jest żadnym problemem, po prostu wszystkie dźwięki, które są w języku japońskim, są do wypowiedzenia bez problemu przez Polaka, więc tutaj się nie musicie martwić, jeśli dopiero zaczynacie. Okej, troszeczkę historii. Jeśli chodzi o Japonię, to nie zawsze były po prostu te znaki hiragany w ogóle zauważalne w piśmie. Większość czasu one były nieużywane i dopiero były wymyślone po jakimś czasie. Mniej więcej troszkę jak w Korei Południowej i Północnej. No wtedy jeszcze była jedna Korea, że był wymyślony prostszy, tam akurat w tym przypadku Hangul. Tutaj mamy hiraganę, która wiadomo wywodziła się z tego, że po prostu dla mieszczaństwa, dla ludzi, którzy byli po prostu niżej, było ciężej zapisywać i nauczyć się znaków kanji, więc wymyślono po prostu prostszy alfabet, którym da się każdy znak kanji zapisać. Bo tak, hiragana jest nam potrzebna do tego, żeby zapisać każde słowo w języku japońskim. Teoretycznie każde kanji, które dają na to, nie wiem, weźmy sobie słowo toke, można zapisać sobie po prostu w hiraganie. Nie trzeba to robić w kanji, tylko oczywiście no, w obecnym świecie kanji są na tyle wymagane, że i tak trzeba je znać, więc to nie jest tak, że znając hiraganę będziemy w stanie przeczytać wszystko w Japonii. No raczej tak nie będzie. W takich prostszych książkach czy też mangach dla powiedzmy młodzieży większość kanji jest podpisane tak zwaną furiganą, czyli furigana to jest zapis hiraganą nad kanji, żebyście wiedzieli, jak to przeczytać. Czyli znając hiraganę jesteście w stanie przeczytać wszystko, co po prostu jest podpisane furiganą, więc w większości przypadków na tych mniejszych poziomach będziecie mieli tak wszystko podpisane bez problemu. Tak samo w podręcznikach, więc znając już hiraganę będziecie w stanie przeczytać znaczną większość rzeczy. Bo jeśli chodzi o kanji, no to kanji trzeba się nauczyć, ale hiragany trzeba zdecydowanie się nauczyć jak najszybciej. To jest pierwsza rzecz, jaką zawsze proponuję uczniom, czyli nauczyć się hiragany. Na pierwszej lekcji, na którą bardzo serdecznie zapraszam, link w opisie, można do mnie bezpośrednio napisać na Discordzie, żeby się zapisać na lekcję. Bardzo polecam. Miejsca są, więc póki jeszcze nie jest obłożenie niesamowicie duże, jeszcze jestem w stanie to uciągnąć jakoś w tygodniu, to zapraszam, póki jest możliwość. I tak, hiragana składa się z 48 znaków i one są ciekawe, bo my je tak naprawdę segmentujemy na takie podgrupki. Bierzemy sobie hiraganę i mamy 5 tak naprawdę w jednym rzędzie. Ja to lubię używać sobie coś w stylu rządek, grupa, coś takiego i mamy tak zwane pozycje, ale do tego zaraz, czyli mamy A, I, U, E, O. Tutaj jeśli chodzi o wymowie, nic się tak naprawdę nie zmienia, oprócz samego brzmienia japońskiego, które jest znacznie bardziej miękkie niż sam polski oczywiście, więc jest to całkiem różniący się język, jeśli chodzi o wymowę, jeśli chodzi o język. Większość tych prostszych literek, takie jak A, I, U, E, O, no to zamiast po prostu mówić tak twardo A, I, U, E, O, tak bardzo To można po prostu zmniejszyć trochę to. Ja lubię to nazywać, że trochę to brzmi, jakbyśmy po polsku mówili do dziecka i to się wtedy takie dziwne słówka robią, co nie? I wtedy to brzmi troszkę bardziej po japońsku, oczywiście nie idealnie, bo tutaj ktoś może się przyczepić. Tutaj chodzi o to, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to brzmi. Zresztą większość z Was prawdopodobnie i tak ma do czynienia z słuchaniem jakichś rzeczy po japońsku, czy to piosenek, czy to anime, więc jesteście w stanie mniej więcej stwierdzić, jak mniej więcej ten język brzmi. Więc pierwsze mamy A, I, U, E, O. I nie idziemy dalej, tylko zostawiamy sobie tą grupkę i sobie oddzielamy od innych. Czyli bierzemy sobie po 5. I tak będziemy prawie do samego końca brali sobie po 5. Po co to jest? Będzie dotyczące to pozycji. W każdym razie wiedzcie, że Japończycy też się uczą w ten sposób, więc się nie bójcie. To jest najlepszy możliwy sposób. Potem wam się mega to przyda, żeby w ten sposób zapamiętywać te znaki, tą kolejność. Kolejne mamy K, Ki, K, K, Ko. Tutaj dochodzimy do ciekawej obserwacji, bo jak widzicie, mamy A, I, U, E, O i kolejne znaki, które zaczynają się na K, mają K, A, K, I. I tak samo A, I, U, E, O. Te końcówki są dokładnie takie same. Po to mamy tą kolejność. Kolejne znaki po prostu będą się kończyły na to samo. Nadal będzie A, I, U, E, O i będzie K, Ki, K, K, Ko. I tak samo będzie właśnie. Dzięki temu bardzo fajnie brzmi ten alfabet. Z niego są w ogóle piosenki, inne takie rzeczy ciekawe. U nas to wydaje się całkowicie losowe, że tam jest A, B, C, D, E, F, G. Potem będzie to nam bardzo potrzebne do pozycji. Właśnie to, że jest 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej nam idzie alfabet. Więc jak już jesteście przy tym, zapiszcie sobie sami najlepiej. Jeśli chodzi o rysowanie tego, no to będzie się pokazywało na ekranie. Więc idąc dalej mamy sa, si, su, se, so. Tutaj przy si mamy pewien problem, no bo to si nie brzmi she, <laughs> zdecydowanie, nie brzmi też po angielsku she, she does something, wiadomo, więc tutaj jest coś pomiędzy. Trochę to brzmi jak nasze S z kreseczką, czyli to si, co nie? Tylko że nie brzmi to tak samo, jakbyśmy mieli słowo, nie wiem, mamy słówko shimatsu, shimatsu, nie? A mamy słowo święto. No jak widzicie, to bardziej syczy to po polsku, to eś. Więc to jest tak naprawdę, jakbyśmy to sobie S z naszą kreską i dodali do niego i. Mniej więcej to brzmi, powiedzmy, podobnie si. Więc jak mamy słowo shimatsu, shiny, inne takie słówka, shimeru, no to brzmi to podobnie. Wiadomo, nie shimeru, tylko shimeru. Więc to brzmi troszkę pomiędzy tym szy i eś. Bardzo podobne brzmienie jest to. Pamiętajcie, żeby to brzmiało miękko. Więc mamy sa, si, su, se, so. I idąc dalej mamy ta, ci, cy, te, to. Tutaj mamy dwa tak naprawdę problematyczne sylaby, w którym jest ci i jest c. Więc mamy ci, które jest dokładnie tym samym, co przedstawiłem przy okazji s i, tylko że w tym przypadku mamy ci. To jest ciekawe, czasami różnie jest z tym dźwiękiem, na przykład cikatecy, cikatecy, to nie jest chikatetsu, jak widzicie. Różni się to, jak powiem to dokładnie po polsku, jakbyśmy po prostu sobie czytali alfabet, tylko jest cikatecy, cikatecy. To ci brzmi mniej więcej podobnie do naszego ci, tylko oczywiście mniej wyraźne, tak jakbyśmy dodali ci oraz i potem. Nie ma takiego słowa, ma ci oraz i po sobie w języku polskim, więc musimy sobie to wyobrazić, że takie słowo jest, przynajmniej nieznane mi. A przy c to jest troszkę problem, bo jak widzicie, cikatecy, ja nie robię u, cu, prawda? Nie robimy tego dzióbka przy tym u, kiedy wymawiamy cu, dlatego to nie jest, na przykład mamy Ghost of Nie Tsushima, tylko Tsushima. I troszeczkę inaczej to brzmi. Troszkę to brzmi, jakbyśmy mówili cy, y zamiast tak naprawdę cu. Nie robimy tego dzióbka. Postarajcie się wymawiać to u bez właśnie użycia tego dzióbka, jak mówicie, czyli nie Tsushima, tylko Tsushima. Nie? I to brzmi tak naprawdę, jakbyśmy mówili cy, cy. To bardzo bardziej blisko brzmi, niż jakbyśmy wymawiali faktycznie cu. Okej, lecimy dalej. Na, ni, ny, ne, no. Tutaj nic się ciekawego nie dzieje tak naprawdę, jeśli chodzi o wymowę, więc przechodzimy sobie dalej. Ha, hi, fu, he, ho. I mamy tutaj problem, bo nie mamy hu, więc już nie możemy pewnego niecenzuralnego słowa napisać z użyciem języka japońskiego, tylko mamy f. Nie ma fa, fi, fu, fe, fo, tylko jest samo pojedyncze f. Czemu tak jest? No cóż, tutaj trzeba było się zapytać autorów, którzy po prostu w międzyczasie, kiedy to istniało, no te f się zatarło, te znaczenia zostało nam same. Nie możemy nic tutaj zrobić specjalnie, więc przechodzimy sobie dalej. Tutaj też z wymową nie ma żadnych problemów. Ma, mi, my, me, mo. Ma, mi, my, me, mo. Tutaj też całkowicie wymowa brzmi dokładnie tak samo, też nie musimy się specjalnie tym przejmować. Oczywiście nie brzmi ma, mi, mu, me, mo, tylko ma, mi, my, me, mo. Staramy się, żeby to było takie bardziej miękkie, bardziej jak do dziecka. Tak jak mówię, to naprawdę po jakimś czasie, kiedy zauważycie tą różnicę, kiedy próbujecie specjalnie mówić tak trochę dziwny taki sposób, to po prostu będzie to brzmiało troszkę lepiej. Wiadomo, praktyka, praktyka, jeszcze raz praktyka. Więc kolejno mamy ja, ju, jo. Ja tutaj lubię sobie przedstawiać, że ra, ri, ru, re, ro jest w innym tutaj miejscu, żeby nam te trzysylabowe segmenty, te grupki były troszkę inaczej rozłożone, ale powiedzmy, że idziemy klasykiem, więc ja, ju, jo. Nie ma je i nie ma ji. Tak naprawdę mamy tylko trzy w tabelce, nie dokładamy do nich nic więcej. Mamy trzy, ja, ju, jo. Też tutaj wymawiamy tak jak po angielsku to y oczywiście. To by było dziwne, jakby było y, a, y, u, y, o. Wiem, że uczniowie młodsi mają z tym problem. Kiedy się ich pytam na przykład, czy umieją angielski, oni mówią mi tak, a potem y, a mi mówią, czy coś takiego. To język polski nie ma nic wspólnego z językiem japońskim, <laughs> jeśli chodzi o alfabet, więc naprawdę to Y to jest to angielskie Y, to jest to nasze J, więc ja, ju, jo. Kolejno mamy ra, ri, ru, re, ro. I tutaj jest dużo problemów, bo wiele ludzi ma kłopot z wymową tego R, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest to, że się mówi czasami, że Japończycy w ogóle nie mają tak naprawdę R, tylko to jest L. I tutaj i tak, i nie. Mniej więcej w zależności kogo słuchamy, i to naprawdę jest to losowe, kogo spotkamy w Japonii, ale w większości przypadków to jest coś pomiędzy R a L. Czyli jak mamy ra, ri, ru, re, ro. Teraz próbuję powiedzieć wam tak w tych trzech stylach, czyli twarde R, powiedzmy takie polskie, potem to, co jest pomiędzy, a potem to, co jest na L, więc uwaga. Ra, ri, ru, re, ro. Widzicie? Drży, prawda? Drży. Jak sobie robię to R, bo mamy drżące R w większości słów w języku polskim, ono ma nie drżeć, więc teraz to przedstawienie, które faktycznie powinno być. Ra, ri, ru, re, ro. I już to nie drży aż tak bardzo, prawda? Ograniczyłem to drżenie, więc mamy ra, ru, le, lo. Ja sobie tym językiem, powiedzmy tutaj o podniebienie górne uderzam i wtedy mniej więcej wychodzi taki dźwięk. Oczywiście kwestia praktyki, pamiętajcie, nie ma tak drżeć jak w języku polskim. No i mamy la, li, lu, le, lo. No jak widzicie, różnica jest potężna, tak mi się wydaje. Jak nie usłyszeliście, odtwórzcie sobie jeszcze raz, jak najbardziej się to przyda. No i zostaje nam ła, ło i n. To są ostatnie sylaby, które potrzebujemy. No i to jest ciekawe, bo tutaj mamy to ło, które tak naprawdę ma to o w nawiasie, bo nie wymawiamy zazwyczaj go ło, chyba że w piosenkach to różnie bywa. Czasami jest wymawiane to ło, ale zazwyczaj jest po prostu jako o. Wiadomo, mamy a, i, u, e, o, a to nie jest to samo o, bo obecnie to ło się korzysta tylko z niego w przypadku, kiedy jest ono partykuł. O partykułach, o każdej partykule w języku japońskim będzie osobny film, bo to jest gruby temat i na pewno wam się spodoba wracanie do tego filmiku. Mam nadzieję, że wyświetlenia <laughs> zawsze będą rosły na tym. Dobra, oglądam już 5 razy o partykule ła, no to sobie oglądam może szósty, bo już trochę zapomniałem. To do tego się wraca non-stop, więc mam nadzieję, że te filmiki będą wyczerpujące dla was, żebyście te partykuły umieli. Pamiętajcie, po kolei mniej więcej będzie się do 2 tygodni pojawiało raczej już o partykułach. Będę się starał tak, byście uczyli się od japońskiego od początku, żeby ten kanał był dla was czymś, gdzie będziecie mogli po prostu uczyć się razem z moimi przedstawieniami, tak byście uczyli się od początku. A dla niektórych będzie to przypomnienie. Więc co to jest z tym samotnym N? To N nie jest takie same jak to N z nani, nune, no. Nie możemy sobie po prostu wziąć tego samotnego N i dodać do niego A, my będziemy mieli na i tak dalej. To nie jest to. To jest samotne N. One albo na nie może się kończyć słowo, albo może być gdzieś w środku. Nie może się na nie zaczynać. To jest samotne N. Dlatego, kiedy ono jest, odcinamy je apostrofy. Na przykład mamy takie dwa słowa. Tani i tani. Mamy tym tani, które jest jednostka, a to poprzednie to jest tani wąwóz, to mamy odcięte, tutaj wy widzicie na ekranie, odcięte apostrofem, bo to nie jest tani, tani, tylko jest tani. To musimy taka pauza, tani zrobić. I troszkę to inaczej brzmi, troszkę to inaczej się wymawia, tak jakby tan to jest jedno, a i to jest osobno. Przy tym pierwszym, gdzie mamy dwie sylaby, tani, wąwóz, to po prostu jest tani. To jest pewna różnica w Japonii, taką giereczkę słówka, prawda? Ktoś mówi na przykład słówko ringo, ringo. Weźmy sobie ringo, albo dla niektórych lingo. <laughs> Ja nie lubię tego przez L mówić, więc ja zwykle to pomiędzy. Tak mówię, możecie się posłuchać tutaj, nie musicie, ja polecam w ten sposób. Dla mnie to brzmi, jak ja słucham japońskiego, że to jest ringo. To mamy kończący się na go. Okej, no to mamy go. No i druga osoba musi zrobić słówko, które zaczyna tą sylabę albo literkę. No to bierze sobie na przykład gohan. I ta osoba, która powiedziała gohan, przegrywa, bo gohan kończy się na n, to samotne n, a na nie nie może się zaczynać żadne słowo w języku japońskim. Więc to n jest samotne, one zawsze jest odcięte tam apostrofem w romanji. Dzięki temu odróżniamy n od nani, nu, ne, no. To by było, jeśli chodzi o cały alfabet, jeśli chodzi o totalne podstawy. Niestety tutaj nasza droga się nie kończy, będziemy musieli sobie to kontynuować. A więc jak uzyskać dźwięki typu G, typu Z, typu P. Tutaj już wam wyjaśnię. Potrzebne będą nam dwie kreski w prawym górnym rogu danego znaku. Nie wszystkie natomiast znaki mają te dwie kreseczki przy sobie, więc nie wszystkie się też zmieniają. Na przykład A, I, U, E, O nie zmienia się w ogóle po dodaniu tych dwóch kreseczek, gdyż jedynym zastosowaniem dla tych kreseczek jest to, żeby wyrobić wyrazy dźwiękonaśladowcze w mangach, więc A, I, U, E, O pomijamy. Kolejny jest G, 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 Go, więc możemy sobie zapisać, że te dwie kreseczki przy okazji sylab zaczynających się na K zmieniają nam to K na właśnie G, więc G, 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 Go. Potem mamy S. Z S-ki pogrubienie nam zrobi Z, więc my będziemy mieli za, no i właśnie to jest problem, G, Z, Z, Zo. Więc zamiast Z czy coś w tym stylu, mamy właśnie G. No i G znowu to jest coś w stylu bardziej naszego słowa dźwięk, prawda? Z naszego D, Z i kreseczką. Bardzo podobne, nieidentyczne jak zwykle. Nie ma takiej możliwości, żeby słowo w języku japońskim brzmiało identycznie jak w polskim. To są po prostu zbyt odrębne od siebie języki. Ale właśnie nie mamy Z, tylko mamy G. Więc tak samo znowu nie polecam zapamiętywać tego w sposób, jaki mamy w Polsce, czyli zapisać sobie tylko jako D, Z, I, bo przecież będziemy mieli problem potem z pisaniem na klawiaturze japońskiej, czyli po prostu będziemy zamieniali sobie D, Z, I, nam nie wyjdzie to, co chcemy, tylko będziemy musieli J i I, bo tak, pisanie po japońsku na klawiaturze, o którym będzie osobny odcinek, będzie związane z tym, żeby sobie ustawić to tak, jak mamy po angielsku, więc chcemy dźwięk G, no to musimy J i I napisać, prawda? Tak jak mamy po angielsku, więc nie sugerujmy się językiem polskim, najlepiej zapomnijmy, że on na chwilę istnieje przy okazji uczenia się alfabetu i zostańmy przy tym angielskim, więc G. Potem mamy ta, i byśmy mieli normalnie jakieś didu dedo, no i mamy, tylko że go się tak nie wymawia. Didu się wpisuje, żeby uzyskać te dwa znaki, które mamy zamiast C i C, ale tak naprawdę wymawiamy je D i D, więc troszeczkę znowu inaczej. Bardzo rzadko używane są słowa, które tego wymagają, na przykład chijimaru, czyli pomniejsze to shrink, no i mamy jeszcze katadzukery, które używa tego d, które zapisałem jako du, katadukeru tak naprawdę, ale wymawiam oczywiście katadzukeru. Bardzo mało słów coś takiego ma, więc nie jest to jakiś problem, żeby się tego nauczyć. Dla nani, nune, no nie mamy nic. Dla ha, hi, fu, he, ho mamy natomiast na B, więc H zamienia się nam na B po utwardzeniu, czyli mamy ba, bi, bu, be, bo. Nawet jeśli F to nie jest H, więc powinno się troszkę inaczej zamieniać, to i tak zamienia się tak, jakby było tym H, więc tutaj się nie przejmuję. Przy rari, ru, re, ro, mami, mu, memo, ja, ju, jo, wa, wo, już nic nie mamy, więc tak naprawdę to jest wszystko. Prawie. Bo zostało nam jeszcze kółeczko. Kółeczko sprawia nam coś kompletnie odwrotnego do naszych kreseczek, czyli zmiękcza nam ten dźwięk, czyli zamiast h, hi, f, he, ho będziemy mieli pa, pi, pu, pe, po. I to co jest ostatnie, co jesteśmy w stanie zrobić w języku japońskim, jeśli chodzi o dźwięki. Więcej dźwięków po prostu nie ma. Czy kółeczka możemy użyć do jakichś innych znaczków? Niestety nie. Kółeczka są tylko dla h, hi, f, he, ho. I w sumie dobrze byłoby po prostu więcej zachodu. Nie mamy w języku japońskim dużej ilości liter, jak na przykład typowo L, żeby było, bo mamy R niby i nie mamy na przykład C, różnych takich rzeczy nie mamy, więc no, czy jakiś to jest problem? No tak, bo potem w języku japońskim zapisać coś po polsku będzie bardzo ciężko, bo po prostu nie będą mieli tego typu literek nawet, ani sposobu wymowy, więc będą musieli przekręcać dosyć mocno te słówka, żeby je uzyskać. Ale to niestety nie wszystko. Mamy jeszcze parę zasad do hiragany, tym samym je wam tutaj przedstawię. One są problematyczne, bo uczniowie zawsze mają z nimi problemy, bo to jest coś związanego z pozycjami. I tak, pozycje to jest to, gdzie dany znaczek, dana sylaba znajduje się w swoim podzbiorze. Brzmi to bardzo matematycznie, ale chodzi o to, że jak mamy te po 5, czyli A, I, U, E, O, jedna grupka. Potem mamy K, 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 druga grupka. No i mamy 1, 2, 3, 4, 5. I w tych pozycjach chodzi o to właśnie, które dana sylaba jest pod jakim numerkiem. No czyli K, wszystkie na A będą w pierwszej, wszystkie na I kończące się będą w drugiej, trzeciej, czwartej, piątej. Można to zapamiętać zasadę te, co się kończą na O, albo te, co się kończą na A, albo możemy powiedzieć pozycja pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Z tymi pozycjami to jest dosyć mój pomysł, raczej w podręcznikach się stosuje raczej końcówkę, że kończy się na to, na to. Ja bardzo polecam w ten sposób, bo według mnie to jest łatwiejsze, według niektórych nie. Możecie tutaj dowolnie albo zapinać tak, albo tak, bo się nam kończą na te same. Co w przypadku tych, co mają tylko trzy, czyli ja, ju, jo. No to ja to jest jedynka, ju to jest trójka, a jo to jest piątka, więc tak jakby przeskakujemy. Nie ma po prostu tych drugiej i czwartej pozycji w ogóle. Więc jak już mamy to, to możemy sobie zrobić z nim parę rzeczy. Weźmy sobie na początek pozycję drugą, po której będzie ja, ju bądź jo, może uzyskać kompletnie inne brzmienie. Ważne jest to, że w zapisie, jak widzimy w znakach hiragany, to to ja, ju, jo się wtedy zmniejszy. Wtedy wiemy, że ten zapis to jest właśnie to, o co nam chodzi, czyli pozycja druga plus ja, ju, jo. Najczęściej tak jest. Są słówka, które oczywiście tutaj wam się wyświetlają na ekranie, które niby mają napisane ki i na przykład ja, ale nie wymawia się tego kia, tylko kia albo kio. Tak jak macie tutaj na ekranie, mamy taki znak kiyo. Jak to do końca działa, dlaczego tak z kanji jest niekiedy, a kiedy nie jest, to będzie w odcinku o kanji jako przykład. Ale pamiętajcie, musi być malutkie napisane to ja, jo, jo, żeby uzyskać ten dźwięk. I co on robi tak naprawdę? Jeśli po drugiej pozycji, czyli tych sylabach, które kończą się na i, prawda, ki, si, ci i tak dalej, występuje ja, ju bądź jo i ono jest takie pomniejszone, czyli większość słów, 80% powiedzmy, jeśli będzie taka sekwencja, że jest druga pozycja i potem ja, ju, jo, to i się usuwa ten dźwięk, czyli nie ma kia, kiu, kio, nie kia, jakaś marka auta wiadomo, tylko kia, kiu, kio. Tak samo będzie przy si, czyli nie będzie do końca sia, siu, sio, tylko sia, siu, sio. Tutaj możecie też mieć problem, bo widzicie, że nie ma tylko i usuniętego, ale także i y, prawda? No bo dźwięk byłby taki sam, więc jakbyśmy musieli i, to byłoby sia, to zamiast sia to byłoby sia, czyli znowu inny dźwięk, a tu ma być sia, siu, sio. To jest ta różnica, więc pamiętajcie o tym, żeby tutaj robić tą dystynkcję, że tutaj jeszcze y musimy sobie usunąć z dźwięku. Wszystko widać na ekranie, można się przyjrzeć bez problemu. Kolejno mamy ci, więc znowu mamy nie cia, ciu, cio. Są takie słowa, ale tutaj, tak jak mówię, tutaj chodzi nam o to specjalne użycie. Usuwamy, będzie cha, chu, cho. Znowu nie cia, ciu, cio, cha, chu, cho. Usuwamy y, jak i samo i.
Żeby ten dźwięk zmienić. No i potem mamy zamiast nia, niu, nio, nia, niu, nio, mia, miu, mio, mia, miu, mio. No i ostatnie ria, ryu, ryo. Oczywiście pamiętajcie, że jeśli mamy coś takiego, to będziemy to czytali inaczej. To jest chyba najcięższa rzecz, którą uczniowie się zawsze uczą. Bardzo długo im to zajmuje. Zważajcie uwagę, jak brzmi dla was coś źle, to prawdopodobnie mówicie to źle. Miejmy jakąś samorefleksję i zawsze, kiedy nam coś dla nas brzmi głupio, niepoważnie, jakoś źle, to prawdopodobnie wymawiacie to źle. Najczęściej, kiedy właśnie jest ja, ju, jo po drugiej pozycji, czyli te, co się kończą na i, to właśnie będzie to ten dźwięk bez tego i. Pamiętajcie o tym. Znacznie, znacznie częściej tak jest. Bardzo rzadko występuje to na odwrót, więc uważajcie, na przykład takie podstawowe słowa jak kyo, czyli dzisiaj, no kyo, no nie, kyo właśnie. Pamiętajcie o tym, bardzo polecam spędzić nad tym najwięcej czasu. Kolejny sposób na wykorzystanie hiragany to jest, kiedy mamy piątą pozycję, czyli te, które się kończą na o. Wszystkie sylaby, które się kończą na o, bierzemy je i obok nich, jeśli znajduje się u, to to u czytamy jako o, czyli mam podwójne o zamiast o, ko, so, mo, do i coś tam, co brzmi po angielsku dosłownie, to jest też makabrycznie to brzmi, jak to źle wymawiamy, to mamy po prostu o, ko, so, to, no, ho, mo, ro, yo. Więc jeśli mamy taką sekwencję, i tutaj już akurat zawsze tak będzie to występowało, z minimalnymi, dosłownie minimalnymi różnicami, to będziemy po prostu mieli double O. Pamiętajcie o tym, więc o, ko, so, to, no, ho, mo, ro, yo. Tutaj macie przykłady jakichś słów i one będą brzmiały bardzo śmiesznie. Chyba najlepszy to jest ho, ho będzie, zamiast ho, ho, czyli sposób. Więc to brzmi śmiesznie, bo brzmi jak święty Mikołaj, a wiadomo, że nie o to nam chodzi. Ważną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest małe c, tak zwane. Jest ono mniej więcej w połowie wielkości do zwykłego c i ono nam podwaja następną spółgłoskę, czyli po prostu literkę w kolejnym słowie. Więc jeśli mamy słówko na przykład happio, to nie robimy happioyo, czy jak mamy kekko, nie robimy kekoko, tylko kekko. Nie podwajamy całej sylaby, tylko podwajamy kolejną literkę w tym słowie. Więc ono służy nam tylko do tego, nic więcej nie robi. Uważajcie na to, bo bardzo dużo uczniów po prostu popełnia błąd, że im się wydaje, że to jest po prostu zwykłe c. Jeśli byśmy czytali to źle, no to hatspio, no to brzmi dla mnie oczywiście tragicznie, ale jeśli nie znacie się jeszcze na japońskim, to możecie się na to w bardzo prosty sposób naciąć, więc uważajcie na małe c, które podwaja nam następną literkę. Ostatnią taką większą rzeczą związaną z hiraganą i wymową to jest pozycja czwarta, czyli te, które się kończą na e i po nich mamy i, po prostu osobno i, prawda? Czyli na przykład k. Brzmi to bardzo głupio, ale nie ka, coś takiego. Nie ma być dźwięku j z języka polskiego, tylko k, prawda? K to jest management, na przykład sensei. Zazwyczaj się to zapisuje, na przykład w Genki jest tak, że nie mamy zapisane sensei na końcu, tylko mamy dwa razy e. I to faktycznie tak brzmi, sensei. Ja to wymawiam tak, jakbym chciał powiedzieć i na końcu, ale ostatecznie tak ucina mi to, prawda? Sensei, to nie, i blokada. Sensei. Przedłużane tak naprawdę e. Można powiedzieć, że w tej sekwencji i zamienia się na e, no ale tak to by musiał powiedzieć to k, <laughs> jakby to było k, prawda? A wiadomo, że nie o to nam chodzi, więc wymowa tutaj jest bardzo, bardzo istotna. To jest taka pomniejsza rzecz, ale warto ją podkreślić. Jeśli s występuje na końcu słowa, czyli najczęściej to będzie jakiś czasownik, to naprawdę s, to nie wymawiamy u, czyli na przykład sagas, sagas, co nie? Tam to u brzmi tak, jakby było prawie go nie było, tak samo często jak mamy s w środku słowa, czyli na przykład taskete, nie tasukete, tylko taskete, prawda? Bardzo często usuwa się to po prostu u z tego s. Co jak jest na początku, na przykład sumire, no tam już jest sumire, jest normalnie u dźwięczne, więc to raczej jest, kiedy mamy na końcu i w środku słowa. Niektóre słowa troszkę bardziej to brzmią, niektóre mniej, ale zazwyczaj po prostu tego u w tych dźwiękach nie ma. No i chyba najpopularniejszym tutaj jest des, które dobrze wiecie, że nie jest desu, nie mówi się desu, nigdzie się nie dzióbkuje tak naprawdę tego u w języku japońskim za bardzo, więc możemy tutaj być spokojni i to raczej jest des, des. Chyba że ktoś chce bardzo być wyraźny i specjalny, tak mówi się po polsku, nie? Tak ktoś mówi desu. Więc mamy cały alfabet hiragany przerobiony. Bardzo wam polecam stronę kana.pro do przypominania sobie tego. Każdy tak naprawdę Duolingo będzie tutaj troszkę nam psuć, bo one będzie wyskakiwały wam różne sylaby w niekoniecznie takiej kolejności, jakbyśmy chcieli, więc nie polecam Duolingo do tego na pewno. Wszystkie aplikacje, które robią po kolei, czyli A, I, U, E, O są ok, ale wam polecam najbardziej Kana Pro się uczyć tego segmentarycznie, czyli bierzemy sobie A, I, U, E, O i robimy sobie tabeleczki, co nie? Ile jesteśmy w stanie zapamiętać? Ja tak robiłem na lekcjach, na przykład, dobra, mamy tabelkę na K i ile pamiętam z tego K? Zostawiam sobie luk i za każdym razem wracam do tego, sobie przypominam, ok, dobra, tutaj to tak było K, prawda? I sobie to pisałem non-stop, non-stop, żeby pamiętać tę kolejność. Uwierzcie mi, bez kolejności w alfabecie będzie wam potem bardzo ciężko. Uczcie się hiragany w dobrej kolejności, czyli tak jak przedstawiam wam w odcinku, tak jak wyświetlam wam się na ekranie. Bardzo was o to proszę, przyspieszy wam to naukę bardzo mocno. Znam uczniów, którzy uczyli się tego z Duolingo, gdzie mieli po prostu rozsypankę, że nagle jest A, potem jest G i coś takiego. Bardzo, bardzo problematyczne, więc polecam stronkę Kana Pro do tego, no i oczywiście różne na przykład stronki typu Write It na telefonie, żeby sobie poćwiczyć ich pisanie. Nie musicie umieć dobrze pisać tych sylab w ogóle. Po co wam to jest? Nie mam pojęcia. To wam się przyda tylko, jakbyście chodzili do japońskiej szkoły. Obecnie i tak się wszystko pisze na telefonach, na komputerach. Nie potrzebujecie mieć ładnego charakteru pisma, chyba że tego chcecie. Nic wam to nie przyda się w żaden sposób potem w życiu, <laughs> żeby umieć A napisać od dołu do góry, a od góry do dołu. Nic wam to nie da, więc ja tego nie polecam, to jest strata czasu, chyba że wam się to podoba i chcecie mieć dokładną. W większości uczniom tego nie polecam, mi się też tego nigdy za bardzo nie przydało. Nikt z was tego potem nie oceni, chyba że faktycznie polecicie do Japonii, będziecie chcieli się uczyć. Tak jak na przykład ja mam N2, to mógłbym teoretycznie skipnąć sobie gimnazjum <laughs> za pomocą tego N2. Więc to było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie uczęszczać na lekcję razem ze mną i dowiedzieć się więcej, no to zapraszam do dodania mnie na Discorda CiawaBoss albo zajrzenie w link w opisie na OLX i dodanie mnie w ten sposób. Zapraszam serdecznie na lekcję, póki jeszcze miejsca sensownie są, bo potem może być troszkę problematyczne. Mata Kondo. Do następnego razu. Pa, pa.